W Anielinie odbył się wyjątkowy jarmark. Wydarzenie to miało na celu promocję przedsiębiorczości społecznej, która łączy działalność gospodarczą z misją społeczną. Gospodarzem jarmarku był Środowiskowy Dom Samopomocy, który swoją aktywnością wspiera osoby ze szczególnymi potrzebami.
Dzisiaj zaprosiliśmy Państwa na coroczną naszą wystawę naszych prac i kiermasz słodkości. Co przygotowaliśmy? Przygotowaliśmy mnóstwo e, stroików świątecznych, ciasto świąteczne, a przede wszystkim jasełka w wykonaniu naszych podopiecznych.
Spotkaliśmy się tutaj wszyscy razem, aby zaprezentować Państwu, czym spółdzielnie w rejonie gminy Krzywda i gmin ościennych się zajmują, co robimy i z czym do Państwa wychodzimy, z jakimi usługami. Prowadzimy działalność cateringową, usługi opiekuńcze, wspomagamy również e, mieszkańców gminy i osoby zagrożone wykluczeniem społecznym w reintegracji zarówno społecznej, jak i zawodowej.
W tym miejscu na pewno należy podziękować e, pani dyrektor e, domu, pani Annie Grabowskiej, a także pracownikom oraz przede wszystkim pensjonariuszom, którzy uczęszczają na codzienne zajęcia tutaj do Anielina, za to, że przygotowują e, tę imprezę, która cieszy się dużym e, powodzeniem wśród lokalnej społeczności.
Razem z koleżankami reprezentujemy Spółdzielnię Socjalną Majorka. Na terenie powiatu łukowskiego działamy od ponad roku. Głównie zajmujemy się usługami porządkowymi, usługami dla osób starszych, niepełnosprawnych. Piszemy projekty.
Środowiskowy Dom Samopomocy w Anielinie powstał w dwa tysiące trzynastym roku. Jest to ośrodek wsparcia dziennego dla osób nie tylko z terenu naszej gminy, ale również gmin ościennych.
Od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, bodajże od września, a trafił za, ze względu na życzliwość pani dyrektor, bo nie miała obowiązku, ale przyjęła go, bo jesteśmy spoza tej gminy. No i cóż mogę powiedzieć, wozimy go codziennie, ze względu na to, że syn chce jeździć, dobrze się tu czuje, no to, to po prostu przywozimy na ile starcza sił.
Uczestniczy tutaj do tego ośrodka osiem lat temu. Skończył szkołę w Baczkowie, no i ten ośrodek powstał i Paweł zaczął uczęszczać. Jest bardzo zadowolony, chętnie jeździ. Ja też jestem zadowolona, dlatego że jak pojedzie, to ja mam chwilę oddechu, tak? Mogę sobie coś tam w domu zrobić, posprzątać, czy tam jakieś sprawy załatwić. Panie, które są tu, bardzo są miłe, bardzo przyjazne, także można na nim polegać. Bardzo dobrze się opiekują naszymi dziećmi i jesteśmy im za to bardzo wdzięczne.